Kiedy myślimy o koncertach, często wyobrażamy sobie ogromne tłumy, wypełnione salony oraz intensywne emocje unoszące się w powietrzu. A co jeśli powiemy, że te wrażenia mogą być jeszcze bardziej intensywne? Właśnie tak działo się podczas koncertu, który zapisał się w historii jako jeden z najbardziej niezapomnianych w ostatnich latach. Mowa tu o niesamowitym występie Sanah, który miał miejsce na PGE Narodowym. To była inauguracja trasy koncertowej Sanah na stadionach, a artystka przyciągnęła na widownię 65 tysięcy fanów. Każdy z obecnych miał okazję doświadczyć nie tylko jej niezwykłego talentu wokalnego, ale także efektów specjalnych i niezapomnianych występów gościnnych. Wśród niespodzianek, które zaskoczyły publiczność, znalazł się M. In. Jej mąż, Stanisław Grabowski, który zjawiał się na scenie w nietypowy sposób, na traktorem. Ten nietuzinkowy element występu wprowadził jeszcze więcej radości i energii do całego wydarzenia. Podczas koncertu Sanah mimo wszystko w każdym momencie potrafiła przejąć kontrolę nad sceną. W ciągu występu zaprezentowała 36 utworów, a w jej wykonaniu towarzyszyli dobrze znani artyści, tacy jak Mela Koteluk czy Natalia Szroeder, a na gitarze zagrał znakomity Grzegorz Skawiński. To właśnie to połączenie talentów przyczyniło się do niezwykłej atmosfery, która udzieliła się wszystkim obecnym. Jednak to, co zapadło w pamięć najbardziej, to moment, gdy artystka unosiła się nad tłumem w długiej, zwiewnej sukni podczas wykonywania utworu Cząstka. Ten efektowny popis w połączeniu z emocjami, które towarzyszyły każdemu z wykonanych utworów, sprawiły, że wszyscy poczuli się częścią tej wyjątkowej chwili. Przestrzeń stadionu wypełniła się śpiewem i euforią, która wypełniła serca każdego fana. Ale to nie koniec atrakcji, które zafundowała swoim fanom, każdy z momentów tego wieczoru był starannie przemyślany, co przyniosło fali entuzjazmu. Przy każdym dźwięku, z każdą nutą widownia eksplodowała z reakcjami, które pokazywały, jak głęboki ślad pozostawiła w sercach słuchaczy. Koncert Sanah na PGE Narodowym był nie tylko wydarzeniem muzycznym, ale swego rodzaju spektaklem, który zaskoczył nawet najbardziej wymagające gusty. Już teraz wszyscy zastanawiają się, co artystka zaserwuje podczas swoich kolejnych występów, czy może weźmie udział w prestiżowym konkursie Europy, jakim jest Eurowizja. Jedno jest pewne, ten koncert na długo pozostanie w pamięci i sercach tych, którzy mieli szczęście tam być.